No to teraz przenosimy się znowu w Beskid Wyspowy, w Laskowej gości Piotr Jędrzejek. Zwiedza to miejsce bardzo dokładnie, punkt po punkcie, centymetr po centymetrze eksploruje dla Państwa. No i znów będziemy badali, co tam słychać w ulu.
Witam ponownie z Laskowej, z pasieki pana Jerzego Jońca. Jesteśmy teraz przy ulu, już zbliżyliśmy się i będziemy do praktyki przechodzić. Powiedzmy, czy to jest niebezpieczne otwierać tak ul, kiedy pszczoły pracują?
Znaczy z reguły nie powinno się często pszczołom przeszkadzać. Powinno się zaglądać do ula tylko wtedy, kiedy jest konieczność. Dzisiaj robimy wyjątek. Zrobimy to bardzo szybciutko, bardzo sprawnie, bez dużej ilości dymu. Mam nadzieję, że tym pszczółkom wiele nie przeszkodzimy. Chcemy Państwu pokazać, jak wygląda praca normalnie przy, przy, przy otwieraniu i rozbieraniu gniazda. Do tego powinien każdy pszczelarz mieć zabezpieczenie, czyli w postaci kapelusza i czy kombinezon. No przepraszam, ja akurat jest, jest, no nie boję się tych pszczół. Po, po trzydziestu latach pracy przy pszczołach człowiek nabywa takiej, jakby powiedzieć, obeznania i człowiek się nie boi.
No ja przyznam, że ja trochę się boję, szczególnie, że tu bardzo bzyczy dookoła. Nie wiem, czy to mikrofon wszystko wyłapuje, ale w takim razie to przechodźmy do dzieła. Otwórzmy ten ul, zobaczmy, czy jeżeli...
Spróbujemy, spróbujemy ten ul otworzyć. Zrobimy to bardzo sprawnie. I praktycznie dzisiaj, można powiedzieć, nie trzeba używać dymu. Zrobimy to delikatnie. Ten ul był otwierany najprawdopodobniej wczoraj, ponieważ tu zostały włożone świeże ramka do pracy. O, to tak zwany plaster z węzą. Ja to odłożę na bok, żeby Państwu pokazać, jak wygląda plaster obsiadany przez pszczółki, do którego pszczoły naniosły miodu, do którego pszczółki naniosły pyłku, a tu jest różnego wieku czerw. Larwy, jajeczka, czerw zakryty i robotnice, tak zwane pszczoły ulowe, ponieważ wszystkie pszczoły, które e, nazywamy pszczołami zbieraczkami, zbieraczkami, dzisiaj są poza ulem.
A powiedzmy, tam pan podymił te, te pszczoły, to co im się dzieje, kiedy taki dym poczują?
Jeżeli, dym powoduje to, że pszczoły jakby e, czuły niebezpieczeństwo, e, czują, że coś się niedobrego dzieje, może, może pożar czy coś takiego, więc one, ratując swój dobytek, wracają na plaster, nabierają do wola miodu i wtedy one po prostu są mniej agresywne, pszczelarza nie będą żądlić.
A panu się nie zdarzyło, że tak się rzuciły w większej ilości?
W praktyce pszczelarskiej bardzo bywały i takie momenty, że trzeba było zostawić ul i odejść na bok, ponieważ Po prostu pszczoły tak zaatakowały, że lepiej było odejść, pszczoły się uspokoiły, później spokojnie wrócić i skończyć pracę.
A pan poznaje, że one są zdenerwowane na przykład?
Poznać, że pszczoły są zdenerwowane, to, to jest bardzo ciężko. Warunkiem, żeby pszczoły były łagodne i dobre, jest pogoda. Przed burzą, przed deszczem, przy pogodzie wietrznej z reguły nie powinno się przy pszczołach pracować. Pszczoły wtedy nie czują się najlepiej i źle na to reagują. Przy dzisiejszej pogodzie, przy wspaniałym słońcu, przy yy, powietrzu, przy bezwietrznej pogodzie, wszyscy widzimy, że te pszczoły praktycznie w ogóle z ula nie wychodzą.
A im nie jest za gorąco w środku?
Jest im za gorąco na pewno, dlatego pszczoły yy, po prostu muszą wentylować w, te, w, tej, w tym układzie. One różne sposoby e, e, tego zabezpieczenia przed wysoką temperaturą mają. Muszą przynieść wodę do ula i przede wszystkim muszą po prostu wentylować, wymieniać powietrze.
To powiedzmy jeszcze w momencie, kiedy nas urządli pszczoła, no my takiego scenariusza dzisiaj nie przewidujemy.
Tak.
Ekipa dzisiaj cała nasza jest zabezpieczona przed tym urządleniem, przynajmniej twarzy, ale jeżeli by się zdarzyło już, że ta pszczoła usiądzie, co wtedy?
Po prostu e, pierwszym e, e, odruchem powinno być lekkie paznokciem albo dłutem, albo czymkolwiek. Po prostu trzeba żądło w bok usunąć. Nigdy nie y, ściskać żądła, bo wtedy wszystek jad z woreczka e, e, tego, tego jadowego po prostu wciśniemy do, do organizmu i wtedy nas po prostu będzie bardzo bolało. Zazwyczaj powinniśmy bardzo szybciutko, bez nerwów, bez niczego, paznokciem, czy, czy nożem, czy dłutem zerwać to żądło, które pszczoła zosta- po użądleniu zostawia. Musimy wiedzieć, że pszczółka, która użądli, ona za kilka godzin zginie.
No i chyba takim nie, nieoptymistycznym akcentem kończymy rozmowę. Dziękuję panu bardzo. Pan Jerzy Joniec i jego pasieka w Laskowej. My już oczywiście pszczołom nie przeszkadzamy, rusza, ruszamy dalej.